Idzie mysz koło rzeki i chce znaleźć się na jej drugim brzegu, ale rzeka jest głęboka i szeroka, a także nurt jest bardzo rwący. Zobaczyła dużego ptaka. Postanowiła podejść i zapytać go o pomoc. Jesteś wielkim, silnym ptakiem. Czy mógłbyś przenieść mnie na drugą stronę?
Nie.
Przecież jestem taka mała i lekka. Proszę, przenieś mnie.
Powiedziałem nie.
Proszę.
Nie ma takiej opcji.
Ptak odleciał, nie biorąc myszy ze sobą. Myszka strasznie się wkurzyła na ptaka, postanowiła wziąć sprawy w swoje ręce. Tak więc skoczyła do wody, płynęła z całych sił, aż udało się jej szczęśliwie przepłynąć na drugi brzeg. Wyszła cała przemoczona. Jaki z tego morał? Gdy ptak jest twardy, to myszka musi być mokra.
Ojciec pyta córkę. Kochanie, kiedy ty znajdziesz sobie męża?
Tato, mi mąż w ogóle do niczego nie jest potrzebny. Tatusiu, mam wibrator w swojej magicznej szufladce.
Na drugi dzień córka wraca z pracy, widzi, jak na stoliku w kuchni skacze włączony wibrator, a przy stole siedzi ojciec i patrzy na nią. Córka z oburzeniem krzyczy.
Tato, co ty robisz?
Piję z zięciem!
Idzie młoda dziewczyna ciemnym lasem. Podchodzi do niej facet i pyta.
Nie boisz się, że cię ktoś wykorzysta?
Dziewczyna uśmiechnęła się i mówi. Jeśli byłby pan tak miły, to ja bym już dalej nie musiała iść. Sytuacja w przedszkolu. Pani zaczyna pytać dzieci, kim chciałyby zostać, jak dorosną. Zgłasza się Gosia. Ja chciałabym zostać baletnicą. Dobrze, Gosiu. Kto jeszcze chce się wypowiedzieć? Zgłasza się Adaś.
Ja to bym chciał zostać strażakiem.
Brawo, Adasiu, to super zawód. Kolejny zgłosił się Paweł.
Proszę pani, ja to bym chciał zostać szejkiem. Bym miał dużo pieniędzy, kupowałbym swojej żonie brylanty, buty, torebki, samochody i będę dawał jej dużo pieniędzy na zakupy.
Super pomysł. Antoś, a ty kim byś chciał zostać?
Wie pani, myślałem, że będę pilotem myśliwca i będę latał po niebie, ale teraz już wiem, że chcę zostać żoną Pawełka. Gość miał piękną żonę, która lubiła się kochać, ale on uwielbiał spać. Po pracy szybko wskakiwał do łóżka, tak aby jej nie obudzić. Budzi się z samego rana, przeciąga się i widzi starego faceta w białych szatach obok niego. Kim jesteś, człowieku, i gdzie jest moja żona? Jestem świętym Piotrem, a ty nie jesteś w swoim łóżku, tylko w niebie.
To znaczy, że umarłem? Pewnie mnie żona otruła za to, że zamiast kochać się z nią, to szedłem spać. Chciałbym z powrotem na ziemię, muszę rozmówić się ze swoją żoną. Słuchaj, to nie takie proste w tym momencie. Są trzy opcje. Możesz wrócić na ziemię jako zwierzę, albo jako kot, krowa lub kura. Hmm, jako krowa nie chcę, nie będę cały dzień żarł trawy, bo to nudne. Jako kot mleka nie lubię, też nie chcę. Ale jako kura to spoko, pogrzebię sobie w ziemi, zjem kilka robaków. Wybieram kurę. Facet jako kura stoi przy kurniku i rozgląda się dookoła. Podchodzi do niego druga kura i mówi: To ty jesteś tą nową, co wysłał do nas święty Piotr? Tak, słuchaj, mam pytanie do ciebie. Za chwilę mi zad rozsadzi. O co chodzi? To znaczy, że chcesz znieść jajko. Musisz chwilę pogdakać i mocno przeć. Facet zagdakał i mocno prze. Po chwili wypadło jajo. Ale ekstra, jeszcze raz chcę. Zaparł się i wypadło drugie jajo. Zaczął przeć na trzecie jajko i nagle słyszy głos żony. Stefan, wstawaj, zasrałeś całe łóżko. Rozmawia córka z matką. Mamo, muszę ci coś powiedzieć. Okres mi się spóźnia trzy miesiące. Matka poszła do łazienki i wyjęła z szafki test ciążowy. Po zrobieniu testu okazało się, że córka jest w ciąży. Dzwoń do tego swojego kochasia, żeby do nas przyjechał. Córka zadzwoniła do ojca dziecka. Po dwudziestu minutach pod dom przyjechał najnowszy Mercedes. Wysiada z niego facet w średnim wieku, elegancko ubrany. Siedzą wszyscy przy stole. Facet tłumaczy, że nie może poślubić ich córki, bo sam ma rodzinę, ale pomoże wychować dziecko. Słuchajcie, jak urodzi się syn, to dam mu piękną willę, Mercedesa i dwa miliony dolarów. Jak urodzi się córka, to dam jej wielki dom i fabrykę czekolady, a także złoto o wartości pięciu milionów złotych. A jak urodzą się bliźniaki, to dostaną dziesięć milionów dolarów na głowę. A jak córka nie donosi ciąży i poroni, to... W tym momencie odzywa się ojciec. Jak się nie uda, to zrobisz jej kolejne dziecko.